Popowiadam wam jeszcze trochę takich <clears throat> ciekawych przygód, jakie mnie spotkały właśnie podczas formacji w zakonie, żeby trochę tak e, zmienić ten powszechny, myślę, światopogląd, e, czy takie przekonanie, bo może bardziej, które w jakimś negatywnym świetle przedstawia seminaria duchowne, właśnie diecezjalne czy, czy zakonne. E, no ja mam szczęście do różnych przygód. Od dziecka e, moi rodzice to zauważyli i na przykład kiedy czytali mi bajki przygody Mikołajka, bo ja jestem Mikołaj, to mówili, że oni jako moi rodzice spokojnie mogą napisać e, własną wersję, e, kolejne tomy, bo zawsze miałem jakieś <laughs> takie szczęście do różnych, różnych dziwnych wydarzeń. W każdym razie opowiem wam jedną przygodę, no, co kiedy ją dzisiaj słyszę, to sam się łapię z, za głowę. Zamknę okno. Się łapię za głowę, jak do tego mogło dojść. Ale wyobraźcie sobie, że była taka sytuacja, że jest zima, jesteśmy w nowicjacie zakonnym, to jest ten taki pierwszy rok właśnie w formacji zakonnej, po maturze ja wstąpiłem, więc najpierw rok nowicjatu, później dopiero rozpoczyna się studia. No on miał miejsce w Rzeszowie, bo studiowałem później w Krakowie. I powiem wam tak, na kościele uzbierała się gruba warstwa śniegu, a zaczynał już śnieg topnieć. I jeden z ojców, który pełnił funkcję wikarego właśnie w tej parafii, powiedział nam, że boi się, że ten śnieg zacznie spadać z tego dachu, no bo zaczyna być, robić się odwilż, tam jest gruba warstwa, no to dach, wiadomo, z kościoła stromy jest wprost na drzwi wejściowe, no więc jest duże niebezpieczeństwo, że taki ciężki śnieg spadnie na wiernych wchodzących na wieczorną Eucharystię. O, chyba policja właśnie wiezie kogoś bardzo ważnego, bo jadą bardzo powoli motocykle na wprost. Za nimi jedzie cała grupa czarnych B M ek, Mercedesów na kogutach, e, takich, wiecie, właśnie tajniaków i też tych nietajniackich. No, a za nimi cała kolumna teraz korek aut e, zwykłych. No, tylko czemu tak wolno jadą? Zazwyczaj oni tak właśnie szybko. No, nieważne. W każdym razie. No i mówi, żeby coś z tym zrobić, bo jeszcze były tam dwie godziny do mszy. No to ja mówię, no to strąćmy ten śnieg jakoś z góry, żeby on teraz spadł. Więc wszedłem na strych, strych kościoła, to naprawdę jest gigantyczna wysokość, tam chodzić to jest lekki strach, bo jak człowiek jest pod samym dachem kościoła, to zobaczcie, z ilu metrów może spaść, gdyby tam nadepnął źle, nie? Z dziesięciu, jak nie lepiej, metrów by poleciał na posadzkę. No ale ja tam wszedłem i tam jest takie, było takie małe zadaszenie i takie tylko okienka tycie pełniące funkcję wentylacyjną.
Zabite takimi siatkami, żeby tam gołębie nie mieszkały. Więc ja tę siatkę zdemontowałem, albo rozdarłem jakoś. Coś w ten deseń. I proszę ja was, e, tam u góry były jakieś takie palety. Pozostawione najprawdopodobniej jeszcze z, z czasów budowy tego kościoła. To ja te palety drewniane rozbijałem nogami czy młotkiem, nie pamiętam. I brałem taką deskę i chciałem rzucić w ten śnieg, żeby wiecie, żeby on się ruszył i spadł. No ale wrzuciłem jedną deskę, no i ona się wbiła w tym śniegu i została. No to mówię, no to drugą wezmę. I powiem wam, bez upiększania, ja chyba dwie czy trzy palety tak rozbiłem i wbiłem wszystkie te dechy z gwoździami w ten śnieg. I ten śnieg w ogóle nie ruszył. Nic, nie drgnął. No i wtedy <laughs> po prostu jak zobaczyliśmy, co w, w gruncie rzeczy się stało. No historia tak jak z bajki tej czeskiej, czy tam czechosłowackiej o tych sąsiadach, nie? Po prostu zamiast mieć sam ciężki śnieg, który mógł spaść na wiernych, to teraz mieliśmy ciężki śnieg z deskami, z gwoździami, który mógł spaść na wiernych, nie? Jeszcze wiem, że ten wikary wziął taki pistolet na kulki i strzelał w ten śnieg, liczył, że to spadnie. No już w ogóle jeszcze bardziej chory pomysł. No ale, ale lepszego nie mieliśmy. No i w tym momencie on mówi, że on ma kontakt do jakiegoś O S P z, z okolicy i oni przyjadą, <laughs> przyjadą coś z tym zrobić, nie? No to przyjechali ci strażacy z tego O S P, wyciągnęli drabinę i po prostu jak to <laughs> zobaczyli, co się dzieje, to tak się załamali, takie mieli ręce załamane i mówią, kto to zrobił, nie? A ja to ja się pojawiłem, mówię, no to ja zrobiłem, nie? On mówi, no jak ciebie zobaczyliśmy, to tak podejrzewaliśmy, że to ty, nie? <laughs> On mówi, no przecież teraz ten strażak tam na tym drabinie musi najpierw wejść i te wszystkie deski z gwoździami zrzucić na dół, a dopiero potem zająć się tym śniegiem. Na szczęście ja to wszystko zrobiłem z jednej strony kościoła, a z drugiej strony był tylko ten sam czysty śnieg. Więc wierni na mszę wieczorną wchodzili z tamtej strony, a z tej strony yy, zdążyła się rozpocząć msza, to jeszcze kończyła się ta akcja strażaków, <laughs> którzy z tego O S P ściągali te deski i ten śnieg. Nie, po prostu jak ja to słyszę, to mówię, to, to jest niebywałe. No człowiek by tego nie wymyślił, bo jakby człowiek to napisał w jakiejś książce, czy, czy gdziekolwiek, no to by mu zarzucono, że zmyśla, kłamie, że to nie jest prawda, nie? Że za bardzo fantazjuje, że się odkleił, że, że to tak by, tak by na pewno nie było. No ale ja to przeżyłem, no. Po prostu możecie mi wierzyć na słowo lub nie. No zdjęć chyba nie ma z tego zdarzenia, przynajmniej nie pamiętam. Ale tak było. Nie wiem, co mi odbiło. No po prostu myślałem, że jak ta pierwsza deska nie ruszyła tego śniegu, no to kolejne już na pewno.
Później proboszcz przyjechał, jak to zobaczył, jak się złapał za głowę, co myśmy zrobili, bo wtedy jego nie było. Kazał mi wejść, przynajmniej te, posprzątałem to poddasze, bo nie było już tych palet, bo ja tam wszystkie, które tam były, rozebrałem. Tylko miałem później na górę mieć tam powrót chyba i żeby tą siatkę z powrotem na te gołębie przybić, żeby mu się tam nie zalęgły, nie? Czy coś jeszcze ja wam chciałem powiedzieć? Tak. Jest po, po obiedzie właśnie na refektarzu. Poszliśmy do kaplicy się pomodlić i później była tak zwana rekreacja. To, to trwało chyba około pół godziny do godziny, gdzie siadało się na takiej dużej wspólnej sali, gdzie każdy mógł zająć miejsce przy dużym stole i po prostu piło się kawę, jakieś ciastka. Tak. I często po takim czasie swobodnego rozmawiania był moment, że rektor, czyli no nasz przełożony w seminarium, e, po prostu miał jakąś tam przemowę. Chciał tam jakieś sprawy porządkowe powiedzieć, jakieś plany na przyszłość, no różne, różne przedsięwzięcia. No i a ja akurat byłem w takiej wirze rozmowy z jednym współbratem, jakaś dyskusja. Ja wtedy zapominam o świecie całym i tylko, i tylko z nim dyskutowałem, nie? I coś ten kolega, to coś tam im się przekomarzałem tak yy, dla jaj, że tak powiem, na żarty. I on coś mi powiedział yy, takiego, co mnie lekko z, yy, zirytowało. I w tym momencie rektor yy, wstał, czy tam nawet nie wstawał chyba, tylko po prostu powiedział: proszę o chwilę ciszy, bo chcę tutaj yy, wam przedstawić kilka, kilka informacji. I ja tego jego zdania nie usłyszałem, ale wszyscy współbracia zamilkli w tym momencie. Ja jednak jego właśnie słów nie usłyszałem, bo, bo rozmawiałem z tym współbratem i byłem taki przejęty tym, co on mówi. I właśnie powiedział jakieś zdanie, które mnie tam podirytowało. I w momencie, kiedy wszyscy współbracia zamilkli, ja na cały głos do tego mojego współbrata mówię: no, co jeszcze ciekawego mi powiesz? <laughs> No jak się na mnie spojrzeli, rektor po prostu jak mnie zmierzył wzrokiem, ja automatycznie od razu zrobiłem się cały czerwony. No i się tłumaczyłem, że, że ja nie chciałem, że to nie do ojca było, do, do przełożonego, tylko do Łukasza, któremu coś tłumaczyłem. No, tam wiadomo, wszyscy zaczęli się śmiać i, i rozumieli sytuację, ale no, no tylko mi się takie klasyczne błędy pojawią, nie? Że przełożony powie proszę o ciszę, a ja na cały głos wypalę, no co jeszcze ciekawego powiesz? No tak, tak, to, pa- to pamiętam. Takie wtopy i faux pas to chyba moja, moja specjalność, nie?
Jakoś w seminarium miałem zwłaszcza duży, duże tego natężenie. Później się jakoś chyba uspokoiłem. Co w życiu dalej mi się tam zdarzają różne przygody, ale to, co wtedy się działo, to, to są hity. I, i tego się nie da już yy, chyba powtórzyć. Już chyba mi się charakter zmienił już. Nie wiem, aż tak chyba szałaput, szałaputny, yy, spontaniczny, yy, nieokiełznany nie jestem ja, jak byłem kiedyś. To chyba tyle wam opowiem. Na razie. Na razie, na razie tyle. Jeżeli wam się ten, ten właśnie takie historyjki śmieszne z seminariów, seminarium mojego nowicjatu, czy tam właśnie tego miesięcznego postulatu e, spodobają, to jeszcze wam poopowiadam, bo jest, jest trochę tych przygód. I naprawdę to jest fantastyczny czas e, w moim życiu. Bardzo chętnie powracam do niego wspomnieniami. Taki czas, w którym uczyłem się i pracowałem najwięcej w całej historii swojego życia. Bo y, najambitniejszy taki czas, może w tym sensie. Jeśli chodzi o ilość poświęconego czasu na rozwój osobisty, to tamtego okresu nic nie pobije. Nic. To wstawanie właśnie o piątej trzydzieści, o, od szóstej, od szóstej modlitwy i czy jak później wstawałem o piątej nawet, tak, modlitwy i, i praca, nauka od rana do wieczora. Coś fantastycznego, nie jestem sobie w stanie sam narzucić takiego tempa, jak było tam. Ja, będąc w zakonie, myślałem, że jako osoba świecka też bym sobie tak e, mógł funkcjonować ambitnie i, i na pewno by to nie stanowiło problemu. Wystąpiłem z zakonu i się okazało, że kiedy zacząłem pracę fizyczną, e, czy po prostu normalnie na etacie w Tesco jako kierowca dostawca zakupów, czy e, później właśnie e, w sklepie z zabawkami, czy e, później jako kierowca autobusu, nawet kiedy studiowałem równolegle, to i tak nie pracowałem tyle, ile wtedy. Już sam sobie nigdy nie byłem w stanie narzucić takiej dyscypliny i myślę, że już nie będę w stanie tego osiągnąć. Dlatego bardzo się cieszę, że w tym okresie się dowiedziałem, gdzie jest moja granica, że yy, nawet yy, jak ona bardzo potrafi być przesunięta. Nawet teraz, jak jestem zmęczony, yy, mówię sobie, bo mam, miałem dużo na głowie, a pomyślę o tamtym czasie, to mówię, wcale nie mam dużo. <laughs> Wtedy było znacznie więcej. No nic, pozdrawiam. E, viel Spaß. Tschüss.